Na haku stanę. Pod wpływem ciężaru się zawieszenie obniżyło. Mogłem sobie wybrać drugą stronę, bo tu jest rura wydechowa. <laughs> Takie rzeczy, proszę Państwa, tylko w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Bonjour mademoiselle, bonjour monsieur. Dzisiaj na kanale Muzeum Motoryzacji Wena prawdziwa Francja w postaci Citroena DS 21. Taką analogię wymyśliłem, że w życiu normalnego człowieka nowa era, jak dobrze wiecie, rozpoczęła się wraz z narodzinami Jezusa Chrystusa. Tak samo w życiu motoryzacyjnych świrów nowa era nastała wraz z premierą tego samochodu. Dzisiaj, 68 lat później, Citroën DS, bo o nim właśnie mowa, zaskakuje nie mniej niż wtedy. A teraz ja postaram się Was o tym przekonać. Weźmy na przykład przednie reflektory, bo to, że one wychylają się wraz ze skrętem przednich kół, to oczywiście wszyscy wiedzą, ale mało kto wie, że w tym samochodzie jest specjalny system, który za pomocą cięgien i linek łączy przednie światła z zarówno przednią, jak i tylną osią. Wszystko to powoduje, że na przykład gdy samochód przejeżdża przez próg zwalniający, czyli ruch nadwozia jest taki, gdzie tu jest przód, tu jest tył, to wychył zawieszenia reguluje przednie światła, sprawiając, że one zawsze idealnie świecą na wprost. Ani w niebo, ani w ziemię, idealnie przed siebie. Oczywiście samochód pracuje cały czas, więc żeby te światła nie reagowały na każdy najmniejszy ruch, to w tych linkach zamontowane są specjalne amortyzatory. Francuzi niezwykle przyłożyli się do projektowania tego Citroena, ponieważ to miała być duma narodowa po zakończonej II wojnie światowej. Dowód na to, że Francja się odbudowuje. I tutaj mamy tego kolejny przykład. Dzisiaj w moim prywatnym, też francuskim samochodzie, jak Boga kocham, 4 łokcie. 4 łokcie są potrzebne, żeby wymienić przednią żarówkę, a tutaj dostęp do żarówek jest niczym nieograniczony. Co więcej, Francuzi zaprojektowali taką specjalną klapkę. Jednym ruchem ją otwieramy i mamy dostęp do tej przestrzeni. Tylko po co? Skoro żarówek tutaj nie wymienimy, to do czego to służy? Ano do tego, aby od wewnątrz wyczyścić sobie klosz. 68 lat później, 4 łokcie do wymiany żarówki, 55 rok. A pamiętajmy, że prace nad tym samochodem rozpoczęły się w roku 38, tylko przerwała je wojna. Tutaj klapka, aby sobie wyczyścić klosz od środka. No i kto jest debeściak? My teraz czy oni wtedy? Idąc dalej, maska tego samochodu wykonana jest z aluminium i ówcześnie był to największy element wytłoczony z jednego arkusza tego materiału stosowany w motoryzacji. Aluminiowy również jest dach, ale tylko w wersjach z oknem dachowym. Jeżeli macie DS-a bez szyberdachu, to dach wykonany jest z tworzywa, co najważniejsze. Wszystko po to, aby obniżyć masę i obniżyć środek ciężkości. Przypominam, 55 rok.
Były DS-y 19, były DS-y 20, nasz to jest DS 21. No i o co chodzi z tą liczbą? Ta liczba informuje nas o silniku, jaki pracuje pod maską tego samochodu. W tym przypadku jest to silnik o pojemności 2,1 litra. Ale nic bardziej mylnego, a ja już dobrze wiem, że z Was są niezłe gagatki i Wy wszystko sprawdzacie, więc ja się przygotował. Ten silnik ma pojemność 2175 cm3, w związku z tym, prawidłowo zaokrąglając w górę, Citroën powinien nazywać się DS22, ale to absolutnie nie jest ważne. Ani jego moc, ani jego pojemność. Najważniejsze jest to, że to jest pierwszy samochód w historii, który podczas kolizji kieruje silnik na dół, a nie wprost w kabinę, zabijając wszystkich monsieur i madame siedzących w niej. Ja tak się rozpędziłem, że ani moc, ani pojemność silnika nie mają znaczenia, a mają znaczenie i to fundamentalne. Pamiętajmy, że Citroën Traction Avant, a więc poprzednik DS-a, w swojej topowej wersji miał zamontowany silnik w układzie V6, a tutaj wszystkie jednostki czterocylindrowe. No i czym to jest spowodowane? Powody są co najmniej dwa. Pierwszy z nich to system podatkowy panujący w ówczesnej Francji, którego stawki były zależne od mocy silnika samochodu. W związku z tym nikomu nie zależało, aby te samochody miały jakąś większą moc. Z drugiej jednak strony Citroën nie miał pieniędzy, był w tarapatach finansowych i zwyczajnie może zabrakło środków na rozwinięcie projektu DS-a z silnikiem V6. Ale to chyba nie do końca jest prawdą, ponieważ Citroën był również własnością marki Michelin, a tam hajsiwo płynęło z każdej ze stron, ponieważ chłopaki z tego koncernu wymyślili oponę radialną. W związku z tym tam naprawdę się przelewało. Na dowód tego był taki czas, o tym wspominałem przy okazji prezentacji Citroena Ami 6, był taki czas, w którym Citroën produkował tylko dwa CV, a więc auto ekstremalnie tanie, no i DS-a auto ekstremalnie drogie. Pomiędzy tym nie było absolutnie niczego. No to jakby Mercedes produkował i A-klasę, i S-klasę i nic więcej. Natomiast, co najważniejsze, oni mieli pracę nad innymi projektami. Oni chcieli tą lukę uzupełnić, z tym, że wszystko, co oni stworzyli, albo było zbyt innowacyjne, a przez to nieuzasadnione ekonomicznie, albo było zbyt proste i ich nie zadowalało. Jest też trzecia droga, jak dzisiaj na scenie politycznej, mówiąca o tym, że silnik V6 po prostu nie zmieściłby się do tego samochodu, a przede wszystkim nie dałoby się z nim zrobić tego, co da się zrobić z mniejszym silnikiem, a więc to wprowadzenie podczas wypadku pod kabinę. A teraz przejdźmy proszę do hamulców, ponieważ to jest niezwykle barwna historia związana z tym samochodem. Ta historia rozpoczyna się w późnych latach 30., kiedy z kolei rozpoczęto prace projektowe nad Citroenem DS-em. Prace zostały zawieszone na czas wojny, po wojnie były kontynuowane. Łącznie nad tym samochodem pracowano 18 długich lat. Pamiętajmy, premiera Citroena DS rok 1955.
No i teraz, zaledwie 2 lata przed tym wydarzeniem, Jaguar modelem C-Type wygrywa wyścig Le Mans, modelem wyposażonym w hamulce tarczowe. No i chłopaki z Citroena już wiedzieli jedno, że ich DS, ich model flagowy również owe hamulce tarczowe musi mieć. W związku z tym cały projekt należało zmienić. Tutaj tarcze nie są zamontowane przy kole, tylko są zamontowane przy silniku. I jest to pierwszy masowo produkowany samochód wyposażony w hamulce tarczowe. I ja wiem, gagatki, ja doskonale wiem o tym, że wy sprawdziliście, że pierwszy samochód z tarczami to jest rok bodajże 1902, ale to był samochód nieprodukowany seryjnie. I ja też wiem, gagatki, że pierwszy seryjnie produkowany samochód z tarczami to są lata 40. w Ameryce. Ale to jest samochód, który był seryjny, ale nie był produkowany masowo. On nie odniósł żadnego sukcesu. Dopiero DS jest pierwszym seryjnie, na masową skalę produkowanym samochodem wyposażonym w hamulce tarczowe. Potęga tego samochodu jest tak wielka, że wyłącznie kwestią czasu pozostawało to, aż przedostanie się on do świata polityki i dyplomacji. Charles de Gaulle, francuski prezydent, oczywiście jeździł DS-em i co ciekawe, jeździł taką zwykłą wersją, ponieważ ta wersja dla niego przygotowana miała szoferkę oddzieloną od kabiny pasażerskiej. W tym samochodzie niestety był on również postrzelony i to dwukrotnie. Ale sława, moc, potęga tego samochodu pozwalała łączyć zwaśnione narody. Myślę tutaj o Francuzach i Anglikach. Wyobraźcie sobie, że Citroën DS był pierwszym nieangielskim samochodem używanym na dworze królowej Elżbiety. Co to była za sytuacja, gdy jako Anglicy spośród wszystkich samochodów produkowanych na całym świecie wybieracie właśnie ten, ponieważ po prostu jest najlepszy. Słuchajcie, innowacyjne podejście Francuzów dosięgnęło czegoś tak prozaicznego jak rozstaw kół. Na przedniej osi rozstaw kół jest większy niż na osi tylnej. Tutaj mamy 1516 mm, tam mamy 1316 mm. No i są oczywiście trzy ploteczki na temat genezy tego rozwiązania. Ploteczka numer 1 mówi o tym, że gdy dojdzie do zablokowania przednich kół podczas hamowania, to na tym czarnym śladzie gumy tylna oś nie ma takiej przyczepności jak na suchym asfalcie. Plotka numer 2 mówi o aerodynamice. Jeżeli tył jest zwężony, to poprawia się współczynnik oporu powietrza. No i plotka numer 3, według mnie taka najbardziej prawdopodobna, no bo na chłopski rozum. Jeżeli z tyłu oś jest węższa niż z przodu, to podczas manewrowania zwyczajnie trudniej jest na coś najechać tylnym kołem. O światłach przednich Wam mówiłem, o masce mówiłem, o dachu również, o zawieszeniu nic nie wspomniałem, ale pracę zawieszenia po prostu Wam pokażę. Natomiast nie wspomniałem jeszcze nic o tylnych lampach, a one również są nietypowe. Główny klosz znajduje się tutaj, a kierunkowskazy powędrowały na to jakby przedłużenie dachu. Czy jest to wyłącznie zabieg stylistyczny? No nie do końca. Francuzi po prostu wyszli z założenia, że kierunkowskazy w tym miejscu są znacznie bardziej widoczne. A skoro wy jesteście tam, a ja jestem tutaj, to może pokażę wam, jak działa samo poziomujące się tylne zawieszenie. Ja w tej chwili zamienię się w balast. Na haku stanę. Pod wpływem ciężaru się zawieszenie obniżyło, ale wystarczy kilka chwil. O właśnie. I już wraca do poziomu 0. Jeżeli zejdę z haka, auto się podwyższy. Natomiast po chwili, jak właśnie widzicie, samo się obniża. Więc teraz przejdźmy do najbardziej prozaicznej rzeczy, jaką jest wymiana koła. Jedziecie w trasę, łapiecie kapcia, trzeba koło wymienić. W DS-ie, aby tego dokonać, należy zdemontować tylny błotnik, jeżeli to oczywiście jest tylne koło. Oczywiście procedurę wymiany koła należy rozpocząć od ustawienia zawieszenia na maksymalną wysokość i musimy zdemontować tylny błotnik. Brzmi jak wyzwanie, natomiast całość jest tak zaprojektowana, że wystarczy odkręcić dosłownie jedną śrubkę. Mogłem sobie wybrać drugą stronę, bo tu jest rura wydechowa. Ok, śrubkę odkładamy na bok razem z kluczem, żeby się nie pogubiło. Teraz tak. Proszę bardzo. Voila. I teraz przechodzimy do najbardziej ekstremalnej części tego testu, czyli do demontowania koła. Ja tak trochę sam w to nie wierzę, ale do odważnych świat należy. Przechodzimy do etapu odkręcenia kołpaka. No i teraz do odkręcenia śrub. Tak, jest pozwolenie? Jest. Dobra, koło mamy poluzowane. No i w procedurze powinno być tak, że w tej chwili zawieszenie obniżamy, tak? Działa.
Okej. Ściągaj koło.
<laughs> No i działa. 3, 4. Brawo!
Stoi?
I to jest szok. I to jest szok. To proszę Państwa, nic innego nam nie pozostaje jak przejażdżka tym trójkołowym Citroenem, aby dowieść prawdy, czy da się tak podróżować. <laughs> Takie rzeczy, proszę Państwa, tylko w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Jeszcze jedno kółko. To jest legendarny moment. No i proszę Państwa, koła były 4, są 3, ale brakuje słów, aby to wszystko opisać. No, tym bardziej, że jakoś trzeba teraz to auto podnieść i koło zamontować, bo przecież jeszcze jazda próbna, także panie operatorze, do roboty się zabieramy. Koło zamontowane, proszę Państwa, błotnik również. Nie pozostaje nam nic innego jak przejażdżka po normalnej drodze. Ale może najpierw rączki umyję. Jazdę tym samochodem rozpocznijmy może od genezy jego nazwy, Citroën DS. DS w języku francuskim brzmi bardzo podobnie jak bogini, a w ogóle w tym języku słowo samochód jest rodzaju żeńskiego, więc jeżeli to jest ta auto, to bogini pasuje idealnie. Pamiętajmy o tym, że DS był 65% droższy od swojego poprzednika, dlatego też Citroën wprowadził taką odmianę DS-a pod nazwą ID.
Z kolei ID brzmiało troszeczkę jak idea. No i idea była taka, aby samochód był po prostu tańszy. On był w istocie pozbawiony tych wszystkich systemów hydropneumatycznych. Było tylko w nim to zawieszenie, z którego w sumie ten model jest najbardziej znany. No i taki Citroën ID był o 25% z kolei tańszy od DS-a. Tutaj puścimy samochód, wrzucimy sobie jedynkę, rozpoczynamy na nowo jazdę. W roku bodajże 67 nastąpił lifting tego samochodu, zmienił się troszeczkę przód. Wtedy pojawiły się te podwójne reflektory pod jednym kloszem. Lifting oczywiście nie objął samochodów przeznaczonych na rynek amerykański, bo Amerykanie, no jak to Amerykanie, oni za innowacją za bardzo nie podążają nawet do dzisiaj. W związku z tym mieli taki przepis stanowiący, że światła muszą być na stałe zamocowane w nadwoziu, a te światła przecież są skrętne. Natomiast no nie ma czego się spodziewać po narodzie, który doprowadził do sytuacji, w której z powodu spalonej żarówki należało wymienić cały reflektor. A tak przecież było w Stanach Zjednoczonych. Chwilowo kończymy przejażdżkę, ponieważ pan operator zapomniał przejściówki z małego jacka na dużego albo odwrotnie. Przejściówki oczywiście nie było. Ten DS oczywiście najbardziej znany jest z tego hydropneumatycznego zawieszenia, ale prawda jest taka, że to zawieszenie już rok wcześniej było stosowane w jego poprzedniku, w tym modelu Traction Avant. Jeżeli chodzi o wersję wyposażenia, to były trzy takie najbardziej popularne linie. Najuboższa Citroën ID, później ta wersja zwykła, jak na przykład ten, i najbogatsza Citroën DS Palace. Tam była opcjonalnie tapicerka skórzana, było lepsze wykończenie wnętrza, lepsze wygłuszenie. No tutaj słychać, że ten DS jest troszeczkę, troszeczkę głośny. Jeżeli chodzi o ten układ hydropneumatyczny, to on początkowo był napełniony olejem roślinnym, później olejem syntetycznym. Oba te oleje miały ten sam problem, mianowicie były silnie higroskopijne, pochłaniały po prostu wodę. Ostatecznie Citroën zdecydował się na zastosowanie oleju syntetycznego, który z kolei wymusił wymianę wszystkich uszczelek, ponieważ te zwykłe nie wytrzymywały i cały ten układ przeciekał. Citroën też zdecydował się na zabarwienie oleju na kolor zielony. Tutaj w ogóle, jeżeli chodzi o prędkościomierz, to w nim są również umieszczone wartości 80, 150, 250. I na przykład przy 180 km na godzinę jest wartość 250. Co ona oznacza? Ona oznacza drogę hamowania, czyli z prędkości 180 km na godzinę ten Citroën DS hamuje do zera na dystansie 250 metrów, ze 140 na dystansie 150 metrów, a ze 100 km na godzinę na dystansie 80 metrów.